Można powiedzieć, że dzisiaj w końcu się udało dobrać do tych większych rybek na tym moim dzikim łowisku.
Wow, wow, jest.
W przyszłym tygodniu zaczyna się sezon sumowy, także pewnie jakaś stacjonarka będzie postawiona i jakiś wercik.
Jest większa. Ale cwana ryba. Kurde, od razu w trzcinę tu wlazła. I tu w krzoki. Ładnie, ładnie muruje. Chyba karp siedzi. O. I na librę. O. Siemanko, siemanko, Jacek Steś, witam serdecznie. No dzisiaj co? Wybrałem się znowuż nad to moje, nad to moją dziką wodę. Dzisiaj zabrałem dwie wędki, jedną pod wzdręgi, a drugą pod okonie. Nie widać, żeby ryby oczkowały. No dobra, rozwijam wędki i będę próbował coś złowić. Zacznę od łowienia wzdręg. Na pierwszy ogień idzie larwa libry, trzydzieści pięć milimetrów. Oby tylko takie większe kurcze brały. <laughs> Mm, na razie cisza. Na razie cisza. O, skubła siedzi. O, ładniejsza rybka, ładniejsza. O kurde, ale ucieka. Bo on szła w trzciny? Ale cwana ryba. Kurde, od razu w trzcinę tu wlazła. I tu w krzoki. Stoi, kurde, wzdręga i się zaplątała w ten. Wielsko. Kurde, ale. Tam hak mam bezzadziorowy. A jest, dobra. Jest, ale ładno, ale ładna wzdręga. Zobaczcie, jaka piękna wzdręga. Jaka z dwadzieścia centów. No, takie wzdręgi to już można... Takie wzdręgi to już można by było łowić, kurczę. Patrzcie, jak zażarła głęboko, librę. No, taka wzdręga uzbrojona w drobną kotwiczkę. Mały spławiczek podwodny i na suma można, kurczę, stawiać. Ale mega waleczna ta wzdręga była od razu, kurde, w trzciny, w brzeg, w krzaki. O, tam chyba okoń pogonił, trzeba by było rzucić. Tam okoń, zdaje się, cmoknął. Dobra, jeszcze raz.
Jest większa. Uuu. Ładnie, ładnie muruje. Kurde, się węda gnie. Ale walczy. Pięknie rybka walczy. To będzie okoń. To będzie okoń. O, ale idzie. No, fajny garbusek już, fajny. No i zobaczcie, taki garbusek, ja wiem, z dwadzieścia pięć centów na librę. Ale za samą końcówkę był zaczepiony. O, tu się spławiła, to to rzucamy tu. Skubią, ale tu drobne. Dobra, machamy tam, gdzie okoń wyjechał, bo może jeszcze, może jeszcze jakiś tam stoi. Jest. O, może troszeczkę większa, bo tak idzie dnem. Albo inna rybka. Zaraz zobaczymy. Większa jest, większa jest. O, dopiero tu będzie walczyć teraz. O. Zobaczcie, jaka piękna wzdręga. Uuuu. Aj. No, druga już taka wzdręga. Patrzcie, piękna. Piękna wzdręga na librę. To już są fajne ryby na podwodniaczka. O, piękna wzdręgunia. Dobra, odczepiamy i machamy. Wow, wow, jest. Jest ładna. Jest ładna. A i znowu wielsko leci. O, jest ładniutka, jest kurde ładna. Taka jak tamte poprzednie, czy większa? Większa. Zobaczcie, jaka piękna wzdręga. No, ta już będzie miała z dwadzieścia siedem. I na librę. Na librę wzięła. Piękna rybka.
Siedzi rybsko. No już duża. No już większa rybka. Kurde. Ale mozolnie płynie. Co to jest? Kurde, karpiszona zacięłem? Chyba, kurde, chyba karpiszon siedzi. Chyba karp siedzi. O, nie, karaś. Piękny karaś siedzi.
Ale ryba ciągnie.
Duża ryba, Hubert, jest. Piękny karaś. No, takiego czegoś to się nie spodziewałem dzisiaj. Może takiego karasia jeszcze capnę. Zobaczcie, jaki ładny. I na librę. O. Na librę czasnął. No, ale to już było, kurde, branie. <laughs> Odpaliły się rybki. Super. No, na żywca też idealny na suma. Aj, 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 zaczep złapałem. No, ale to tam jest zaczep taki, taka gałąź chyba jakaś musi być. To tam mogą być właśnie rybki, kurcze. W tych okolicach mogą się kręcić. Gdzie patyki, tam wyniki. Rybki lubią takie miejsca. Schronienie im dają drzewa. I wszystkie jakieś elementy na dnie.
Jest rybsko. Jest rybsko. O kurde. Znowuż coś większego. Znowu coś większego. Wziął z dna. Rybka wzięła z dna. Co to będzie? Kurde, znowu karaś. Znowu karaś. Zobaczcie, jaki ładny karaś. <laughs> Siłacz. Chodź tu, siłaczu. No. Waleczny, kurde, ucieka. Kurde, bez podbieraka to lipa przy takich rybkach. Trzeba dobrze wymęczyć rybę. A, jest karachol. Kolejny, kurczę, karaś. Właściwie Japoniec. Taki karach. Dobra, machamy dalej, kurde. No to dzisiaj, kurczę, fajnie już połowione. Jestem <laughs> chyba pół godziny. Jestem chyba pół godzinki, a już naprawdę kilka fajnych rybek złowiłem. Kurde, jakaś broda mi się tu zrobiła. A nie, to ta, to te kurcze z wierzby lecą takie pyłki chyba. Się wkręci w żyłkę, w plecionkę. I później kurczę ogranicza lot.
A gdzie butelka?
Siedzi. Kurde, to ryba? Nie, zaczep. O kurde. To już będzie urwana libra.
No niestety. Się mozolnie ściąga po dnie. To się wszystko łapie. No, fluorokarbon strzelił. Dobra, chyba na tym kończymy. Trzeba jechać do domu. Która to jest? dwudziesta dwadzieścia pięć. Dobra, zwijamy. <laughs> Dwa takie karasie. Piękne wpadły na ultraska. O, piękne karasie. Takie wzdręgi. Taka wzdręga. Piękna, no pod trzy dyszki będzie miała. O, takich wzdręg mam. Jeszcze mam tutaj mniejsze. Taki garbusek. O. Fu. Nastroszyłbyś się, gościu. O.
Krótkie podsumowanie dzisiejszego, no, godzinnego wypadu, powiedzmy godzina z kawałkiem. Byliśmy nad tą wodą. I co? Można powiedzieć, że w końcu udało się dobrać do tych większych troszeczkę, do tych większych wzdręg. Przy okazji jakieś karasie się pojawiły, też dość ładne. I jeden okoń, okoń dość ładny. Także dzisiaj dość fajnie połowione. A zobaczymy, jak będzie dalej. Jeszcze pewnie nieraz tam w tym roku zajadę. W przyszłym tygodniu zaczyna się sezon sumowy, także pewnie jakaś stacjonarka będzie postawiona i jakiś wercik. A na to łowisko pewnie będę zaglądał na bieżąco, żeby dołowić żywców. To nic, kończę, trzymajcie się zdrowo i do następnego. Na razie.